Czas na 19 odcinek serii, w której czekamy sobie na święta. No dobra, no to otwieramy sobie dzisiejsze okienko 19 i zobaczmy, co tutaj będzie. Czy to będzie jakaś figurka? Uwaga! Co to tutaj dzisiaj jest? Zobaczmy. Nie, nie jest to figurka, ale widzę, że mamy tutaj jakieś jedzonko. I czy to jest jakiś stół wigilijny? Z tego co widzę, to mamy tutaj jakiś stolik i świece. Mamy też tutaj jeszcze indyka chyba, albo kurczaka, ale raczej jest to indyk i wydaje mi się, że może to być jakieś nawiązanie być może do Thanksgiving, czyli święta dziękczynienia. No to co, otwieramy sobie naszą paczuszkę i zaczynamy składanie. No powiem wam, że trochę tych elemencików to tutaj mamy. Widzowie, coraz bliżej święta, więc przydałoby się poczuć trochę też magię świąt, więc może niech magia świąt pomoże nam to złożyć. No i udało się! Już widać, moi drodzy, że święta się zbliżają, ponieważ magia świąt pomogła nam w złożeniu tej pięknej konstrukcji. Ja to, widzowie, wstępnie postawię tutaj, bo tutaj w tym domku jest już naprawdę bardzo dużo rzeczy, a jeszcze niektórzy z was chcieli, aby ta choinka też była w domu, więc wydaje mi się, że jeszcze potem pod koniec jakoś to sobie tak posegregujemy, poukładamy, żeby to wszystko tak, no po prostu fajnie wyglądało, więc wydaje mi się, że póki co to niech sobie to stoi tutaj w tym domku. Tutaj oczywiście no na dworze ten stolik nie może stać, więc tak naprawdę zostaje tutaj ten domek i być może tutaj jeszcze jakieś dekoracje się w międzyczasie do niego pojawią. Jak nie, to zobaczymy i jakoś to się wszystko jeszcze poukłada. No i oczywiście, jeśli chodzi o ten odcineczek, to będzie to już wszystko, dlatego oczywiście jeśli wam się spodobał, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie. No i co, widzimy się oczywiście już jutro w kolejnym odcinku ze świątecznej serii. Czy potraficie uwierzyć w to, że zostało już tylko 5 dni, widzowie, do świąt? Tylko 5 dni dzieli nas od tego pięknego dnia. Także trzymajcie się, moi drodzy, widzimy się już jutro, no i cześć!